Dzień dobry, witam Państwa na podsumowaniu dnia. Dzisiaj najważniejsze dane, które się miały pojawić o czternastej trzydzieści, rzeczywiście były bardzo kluczowe dla wielu rynków. Można byłoby powiedzieć w ten sposób, że znacznie lepsze dane dla dolara zdewastowały rynki finansowe, głównie waluty i towary. Mianowicie popatrzmy tak, stopa bezrobocia oczekiwano, że spadnie z pięć i siedem na pięć i sześć, spadła do pięć i pół procent. Jeśli chodzi o liczbę miejsc pracy w sektorze pozarolniczym, to oczekiwano dwieście czterdzieści tysięcy miejsc, a mamy dwieście dziewięćdziesiąt pięć tysięcy i jeśli chodzi o, o liczbę miejsc pracy w sektorze prywatnym, to dwieście dwadzieścia dziewięć tysięcy, jest dwieście osiemdziesiąt osiem tysięcy. I to przełożyło się na duże umocnienie dolara. I zaraz przejdziemy do wykresów. Najpierw popatrzmy na indeks dolara, czyli na taki zbiorczy indeks, który pokazuje, jak dolar się zachowuje względem koszyka głównych par, głównych walut. E, mamy tutaj styczniowy szczyt, został on przebity. Jesteśmy na nowych maksimach. Ten trend wzrostowy nie skończy się tak szybko. Jeszcze mamy tutaj, jeśli byśmy z tego miejsca rozpoczęli liczenie fal, to mamy tutaj falę pierwszą, tu jakąś falę drugą, tu falę trzecią, która jeszcze nie jest zakończona, potem może być jakaś fala czwarta, w dalszej perspektywie jeszcze fala piąta. I takie spojrzenie na indeks dolara może nam pomóc w określeniu, gdzie może na przykład zakończyć się ruch spadkowy na euro-dolarze, czy też na innych parach walutowych z dolarem. <clears throat> Popatrzmy na sytuację na wykresie euro-dolara. Wczorajsze maksima wieczorne na poziomie gdzieś około jeden dziesięć trzydzieści. Dzisiejsze spadki, potem odbicie i tutaj mamy publikację wyników z rynku pracy w Stanach Zjednoczonych. Bardzo silne spadki. Wygląda na to, że z wczorajszego wieczornego szczytu pojawi się pięciofalowa struktura. Tutaj już te spadki, które nas czekają w perspektywie kilku godzin, nie powinny mieć dużej dynamiki. Być może poziom jeden zero osiem zostanie obroniony, psychologiczny. Potem możemy zobaczyć jakąś korektę, w dalszej perspektywie spadki. No i wydaje się, że ten target, który wcześniej ustala, ustalałem między jeden zero pięć a jeden zero siedem, jest jeszcze zbyt wysoki. Myślę, że obecnie można byłoby go obniżyć do poziomu jeden zero pięć na przyszły tydzień, a być może w, w dalszej perspektywie moglibyśmy nawet liczyć, w takiej dwu-, trzytygodniowej perspektywie moglibyśmy nawet liczyć na parytet, czyli na jeden zero. Przejdziemy co do sytuacji na wykresie dolara do złotego.
Przekroczony został szczyt ze stycznia na poziomie trzy przecinek siedemdziesiąt dziewięć. Dzisiejsze maksimum wypadło na razie na poziomie trzy przecinek osiem. W perspektywie kilku tygodni powinniśmy wrócić na szczyt z dwa tysiące dziewiątego roku, to jest poziom trzy przecinek dziewięćdziesiąt dwa. Potem możliwe jest jakieś przesilenie i w dalszej perspektywie odreagowanie tych wzrostów silnych z poziomu aż trzy, zaledwie trzy złote. Na wykresie franka do złotego mamy sytuację taką, że utrzymujemy się blisko dolnych poziomów z, z ostatnich kilku tygodni. To jest wyłącznie zasługa tego, że na wykresie euro-franka utrzymujemy się jeszcze dosyć wysoko ponad tym bardzo ważnym wsparciem na poziomie jeden zero sześć piętnaście. Natomiast w dalszej perspektywie czasu wydaje się, że powinniśmy to wsparcie przebić i wtedy otwiera się droga na jeden zero cztery trzydzieści pięć. Przebicie tego poziomu otwiera drogę do dalszych spadków. Odwrotnie powinno być na wykresie franka do złotego. Popatrzmy teraz na wykres złota, które przełamało wsparcie w rejonie około tysiąc sto dziewięćdziesiąt. Dotarliśmy do poziomu około tysiąc sto siedemdziesiąt trzy. Tutaj mamy dołek z grudnia. Być może tutaj dojdzie do jakiejś niewielkiej korekty, natomiast potem w dalszej perspektywie czasu celem tego ruchu myślę, że jest osiągnięcie listopadowego dołka. Sam dołek był na poziomie tysiąc sto trzydzieści jeden, korpusy świec są na poziomie tysiąc sto czterdzieści. Tu ma, możliwe jest jakieś odbicie, natomiast w jeszcze dłuższej perspektywie czasu wydaje mi się, że jeszcze powinniśmy mieć pogłębienie tego dołka i dopiero potem w dalszej perspektywie czasu, gdy będziemy wracali powyżej poziomu tysiąc sto czterdzieści <clears throat> korpusem zielonej świecy dziennej czy czterogodzinnej może się pojawić sygnał do trwalszego odreagowania spadków, które trwają już no, jakieś chyba trzy lata nawet. Popatrzmy teraz na sytuację na wykresie cen ropy. Przed dzisiejszymi danymi wyglądało na to, że kurs ropy może wybronić wsparcie w postaci tutaj tego lokalnego dołka, jak również wsparcie w postaci <clears throat> dolnego ograniczenia chmury Ichimoku. Tak jak mówiłem wcześniej, te znacznie lepsze dane dla dolara doprowadziły do jego dużego umocnienia i to przełożyło się również na wykres cen ropy. Doszło do przebicia wsparcia na poziomie pięćdziesiąt sześćdziesiąt pięć, co niewątpliwie może nas cieszyć. W krótkim terminie wydaje się, że możemy wrócić do wsparcia w rejonie około czterdzieści dziewięć przecinek siedem. Tutaj mamy ważne dołki, trzy aż. Potem może się rozpocząć odbicie, no i tutaj można rozpatrywać dwa scenariusze. Pierwszy optymistyczny zakłada to, że strona podażowa, strona popytowa będzie jeszcze starała się doprowadzić do powrotu na ten szczyt. Aby do tego doszło, to warunkiem jest to, że musimy przede wszystkim rozbić na trwały poziom pięćdziesiąt przecinek sześćdziesiąt pięć, no i potem musimy też przebić chmurę Ichimoku. Wtedy dopiero otwiera się droga do poziomu pięćdziesiąt dwa trzydzieści. Wydaje się, że chyba bardziej prawdopodobne w obecnym stanie rzeczy jest scenariusz ten rozrysowany na czerwono, że Po dojściu do wsparcia w rejonie czterdzieści dziewięć przecinek siedem dojdzie do odbicia, z tym, że odbicie będzie już niewielkie i potem kolejny ruch w dół doprowadzi już do rozbicia poziomu czterdzieści dziewięć siedemdziesiąt, wtedy otwiera się droga na poziom czterdzieści dziewięć. Tutaj jeszcze mamy poziomy czterdzieści osiem przecinek siedem. Z kolei tutaj też być może dojść do jakiegoś odbicia, ale w dalszej perspektywie czasu liczę na to, że te wsparcia zostaną przebite i w efekcie otworzy się droga na styczniowe dołki między czterdzieści trzy przecinek sześć a czterdzieści cztery przecinek dwa. Przejdziemy teraz do rynku akcji i teraz tak, na wykresie DAX, kontraktów na DAX mamy dalsze wzrosty. No niewątpliwie osłabienie euro jest pozytywne dla przemysłu niemieckiego, który będzie miał bardziej konkurencyjny, bardziej, bardziej konkurencyjny eksport. Oddaliliśmy się od tutaj tego bardzo ważnego poziomu jedenaście tysięcy czterysta czterdzieści. W przypadku pojawienia się korekty nie będzie już teraz problemu z tym, że korekta, która na, na przykład zniosłaby trzydzieści osiem procent ruchu z tego dołka do tego lokalnego szczytu, spadłaby, znaczy doprowadziłaby do, do przełamania wsparcia na poziomie jedenaście tysięcy czterysta czterdzieści. Po zakończonej korekcie może mieć dalsze wzrosty. <clears throat> Zobaczmy, co się dzieje na wykresie kontraktów na indeks S and P pięćset. Tu z kolei te bardzo dobre dane dla dolara doprowadziły do spadków. Dlaczego? Gdyż wielu inwestorów uważa, że jeżeli będziemy mieli dobre dane, to one mogą spowodować to, że na przykład na jednym z bliższych posiedzeń Fed może zdecydować się na podwyżkę stóp procentowych. Natomiast no, wydaje się, że są też pewne argumenty wskazujące na to, że ta podwyżka stóp procentowych mogłaby nastąpić na przykład dopiero w, w czerwcu i wtedy, jeśli tak by to miało być, no to wtedy <clears throat> nie będzie większych zagrożeń dla rynku w Stanach Zjednoczonych, jeśli chodzi o możliwość kontynuowania wzrostów z tego dołka, który mieliśmy na początku lutego. No, ale z drugiej strony trzeba przyznać, że jesteśmy blisko bardzo ważnych, krytycznych wsparć w rejonie około dwa tysiące osiemdziesiąt dziewięć. <clears throat> I na koniec przejdźmy, czyli reasumując, myślę, że, wspar-, że ta, ta dzisiejsza kolejna próba przełamania poziomu dwa tysiące osiemdziesiąt dziewięć może się skończyć niepowodzeniem i w efekcie rozpocząłby się tutaj jakiś ruch <clears throat> w górę. Do powrotu na te tutaj szczyty potrzebne jest przebicie tutaj tych lokalnych dołków. Na koniec polski rynek. Mamy tutaj odreagowanie spadków z ostatnich kilku sesji. Rynek się zaczyna cofać. Wydaje się, że czeka nas jeszcze kolejny ruch w dół i nim dojdzie do przebicia tutaj tego oporu między dwa tysiące trzysta sześćdziesiąt a dwa tysiące trzysta dziewięćdziesiąt, myślę, że jeszcze tutaj dosyć dużo czasu minie.
Także dziękuję za uwagę, życzę Państwu miłego weekendu, zapraszam na sobotnią lekturę podsumowania tygodnia, w którym, w, w którym zamieszczę prognozy średnio długoterminowe i również krótkoterminowe dla najważniejszych rynków. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia.